Idź tak powoli.
Gościu!
Ziomuś nieźle się zakurwił.
Gościu! Dzieci, zróbcie mu rzeźnię. Ścinkę mu zaje.
Ścinkę mu zaj. Ale o co chodzi?
A Bemus... A Bemus papa!
<laughs> Takie zajeba.
Ty, drzewo ucieka!
Raz, dwa, trzy, kurwa, gościu.
A patrz, czy go widać, bo ja nie chcę się patrzeć cały czas w ten obiektyw.
Widać, no.
Gościu! E ty, po drugie.
A ziomuś zasłania twarz. Ziomuś zasłania twarz, myśli, że jest kurwa pod uwaga, kurwa. Dobra, spierdalamy.
Dawaj, czekaj, bo znowu.